Pozdrawiam Albańczyków z Krakowa.
Słuchajcie, jedziemy!
Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Każdy biały jest jak ściana, Escobar puka do drzwi. Mamy tutaj w kurwę siana, nie da się tu kurwa nikt. Rozpierdalam hajs, niech żyje król. Gwałcę kredytowe karty, wyrzucam w chuj. Niech tym pazerniakom skacze gól. To jest trzecia noc, dawaj to na full. Popek, Alibaba, Borixon, ram, pam, pam, jak fontanna płynie szampan. Zapraszamy was na bal. Nowa płyta, gang z Albanii. Nasi fani tańczą najebani. Skacz do góry, dupą kręć dziewczyno, a ty rozjeb siano dzisiaj chłopaczyno. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana. Koka, wuda, góra, siana, po borixon, Alibaba, trzech kowboi z workiem siana napierdalają do rana.
Wielkie dzięki, Kraków! Następnym razem przyjedziemy tutaj z samym królem Albanii i dojebiemy koncert. Walczymy o to cały czas. Zróbcie kurwa wypierdolisty hałas jeszcze raz! Dziękuję wam Alibaba, dziękuję wam Popek, dziękuję wam Borixon i cała nasza ekipa. Wielkie dzięki, pozdrowienia dla wszystkich mordek, którzy grały dzisiaj tutaj z nami przed koncertem na supportach. Dobre mordy, okej? Dobre mordy! Dobre! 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 Wielkie dzięki jeszcze raz, Kraków. Pokój!